Co za niespodzianka! Dobrze mi było u Julci. Aż wstydzę się powiedzieć, coraz mniej myślałem o Małgosi. Ale czyż to nieładnie z mojej strony, że pokochałem Julcię, która była taka dobra, wesoła, pracowita? Rano pomagała mamie w pracy na podwórku, w chacie i w ogródku. Po południu chodziła do szkoły. A gdy w czerwcu nauka się skończyła, to wcale nie miała wakacji, tak jak dzieci w mieście. Bo przecież codziennie trzeba karmić kury, kaczki i prosięta. Co dzień trzeba nazbierać gałązek, żeby rozpalić ogień pod kuchnią i ugotować posiłek. I co dzień potrzebna jest woda, wiele wiader wody. A tę wodę trzeba nosić ze studni. Czasami po obiedzie mama zostawała w domu, a Julcia szła na pole, żeby okopywać ziemniaki albo pleć len, albo nazbierać zieleniny dla krów. Oj, pracy na wsi jest co niemiara. Julcia uwijała się jak mróweczka i nigdy się od pracy nie wykręcała. Nigdy nie chodziła zła ani nadąsana. Ależ skąd? Wciąż była wesoła, a tak się krzątała, że aż falowała jej kolorowa spódniczka. A przy tym dziewczynka śpiewała. Cisawy koniczek bieżał przez gaiczek, stukał podkówkami w zielony trawniczek. Gdy Julcia szła w pole, zabierała mnie zawsze ze sobą. Tam sadzała mnie na miedzy, gdzie ślicznie pachniała macierzanka i dzika mięta. Żeby mi się nie nudziło, wciąż do mnie zagadywała. Widzisz, kosmaczku, tego dużego ptaka na czerwonych nogach? To bocian, żab szuka. A słyszysz, jak ładnie coś cyka w trawie? To świerszcz, taką melodię wygrywa. Oj, prawdziwy muzykant z niego. Taki malutki, a słychać go na całym polu. I tak zawsze. Julcia albo śpiewa, albo do mnie przemawia. Więc raz sobie siedzimy w polu, to znaczy ja siedzę, a Julcia motyką macha, ziemniaki okopuje, aż tu widzę, że idzie jakaś pani z dziewczynką. Obie inaczej ubrane niż tutejsi ludzie. Zaraz można poznać z miasta. Duży krzak cykorii polnej, przy którym siedziałem, zasłaniał mi je, więc nie widziałem wyraźnie. Usiadły na kamieniu przy drodze i zaczęły rozmawiać. Gdzie go jeszcze powinnam szukać? W lesie nie znalazłam, nikt go nie widział. Tak, córeczko, zrobiłyśmy wszystko, aby czarnego noska znaleźć. Przecież to Małgosia i jej mama. Bardzo się ucieszyłem i jednocześnie bardzo zmartwiłem. Wrócić do Małgosi? Ach, dobrze, choćby zaraz chcę do niej wrócić. Ale żal mi Julci. Na pewno się zmartwi, że mnie nie będzie miała. Co mam robić? Z kim zostać? Czułem, że mi się w łebku mąci od tych myśli. Cóż, niech się stanie, co ma się stać. W tej chwili mama Małgosi powiedziała: spytajmy się jeszcze tej dziewczynki. Wstała i zaczęła iść miedzą ku Julci. Zatrzymała się przy krzaku cykorii. Szepnęła sama do siebie: śliczny niebieski kolor mają te kwiatki. Ciekawa jestem, czy pachną. Pochyliła się i mnie ujrzała.
Małgosiu, Małgosiu, wykrzyknęła. Tu jest, tu, siedzi pod tym krzaczkiem. Julcia wyprostowała się, rzuciła motykę. Kosmaczek! Krzyknęła. Skoczyła jak kot, chwyciła mnie i mocno przycisnęła do siebie. On jest mój, nie oddam kosmaczka. Obejrzałem się. Małgosia też już przybiegła i stała koło mnie. Wyciągnęła ręce. Czarny nosku, czy mnie poznajesz? Przyjechałam, żeby cię odszukać, ale jak mam cię zabrać tej dziewczynce? Opuściła ręce i mocno zwiesiła głowę. Ach, pomyślcie, jak strasznie się czułem. Sam nie wiedziałem, co począć, kogo wybrać. Małgosia była moją pierwszą opiekunką, ale miała jeszcze Rosalindę i wózek, i piłkę, i skakankę, i dużo książeczek, a Julcia miała tylko mnie. Wtem usłyszałem, jak Julcia płacze i mówi: weź go, weź, skoro on jest twój. Gdybym go zabrała, to byłoby nieładnie, jakbym go chciała ukraść. Weź go, ale ja nie chcę na to patrzeć. Dziewczynko, zawołała Małgosia, a ty weź ode mnie tę lalkę. Specjalnie ją przywiozłam za misia. Julcia szybko mnie pocałowała i podała Małgosi, a Małgosia wyciągnęła do niej rękę z lalką. Lalka jest bardzo ładna. Patrz, zamyka oczy i mówi: mama, na pewno ją polubisz. Małgosia wsunęła mnie za pazuchę. Do widzenia, dziewczynko. Na jesieni nasza klasa znów przyjedzie tu na wycieczkę. Odwiedzę cię wtedy. Jak się nazywasz? Gdzie mieszkasz? W tej trzeciej chałupie, Julcia pokazała ręką. A nazywam się Julka Lipczanka. Małgosia ucałowała Julcię, a mama pogładziła ją po głowie. Bardzo ci dziękujemy, że się zaopiekowałaś czarnym noskiem. A teraz spieszmy się, Małgosiu, bo do odjazdu pociągu zostało już tylko pół godziny. Małgosia z mamą szybko szły miedzą ku drodze. Wysunąłem łepek i się obejrzałem. Julcia wciąż jeszcze do mnie machała, ale przestała już płakać. Wkrótce potem pociąg pach, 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 pach pędził z nami po szynach.